Ready looking.
No bo ona jest filmowana, tylko mnie prawie nie ma.
No może coś powiesz parę słów do mikrofonu.
Z tym lataniem to nie wiedziałem, że jest tak fajnie, wie pan? I po prostu od dzisiaj będę chyba latał.
No widzi pan, zamiast wydawać pieniądze na jakieś bez sensu kabelki,
Kabelki, ale będę latał i filmował.
ale to trzeba mieć dwie ręce i dwie nogi do latania, proszę pana.
<laughs> Jest bardzo, bardzo fajnie i tu się fajnie trzyma i on się słucha.
Czy gdybym powiedział, że to jest fajniak w kombajnie, to bardzo mijałbym się z prawdą?
Nie, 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 pan by w ogóle się nie mijał, jest zajebiście.
Rozumiem, czyli w zasadzie, jeśli chodzi o latanie, to jest spokojnie jak na wojnie.
Spokojnie jak na wojnie i nie ma to tamto i srania po krzakach. O.
Rozumiem, czyli możemy liczyć na to, że w ciągu najbliższego roku będzie pan profesjonalnym kierowcą bombowca.
Tak jest.
Dziękuję bardzo, że zgodził się pan poświęcić parę minut swojego cennego czasu na udzielenie nam tych kilku bardzo cennych uwag i w takim razie do zobaczenia po reklamach.
Bardzo dziękuję. Bardzo panu dziękuję. Tak jest, pirał ci górą.